Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
Hurra, hurra, hurra! Jest, nareszcie, już jest, nareszcie przyszło.
Co takiego, myszko, co przyszło?
Jak to co przyszło? Przecież ci mówiłam, że przyjdzie przesyłka z Australii od babci Gryzuni. Nareszcie przyszła.
Faktycznie mówiłaś, ale ja zupełnie zapomniałem.
Zapomniałem, zapomniałem. Ty sobie supełki ku pamięci powinieneś wiązać albo wszystko zapisywać.
Moja wina, zapomniałem, ale ta przesyłka miała przyjść już dawno.
Przecież to nie e-mail, który przychodzi przez sieć błyskawicznie, tylko normalna przesyłka pocztowa, a od nas do Australii jest ho, ho, a może jeszcze dalej.
Kilkanaście tysięcy kilometrów.
No właśnie, zaraz. Gdzie jest ten nóż do przecinania korespondencji? O, jest. Już nie szukaj. Znalazłam.
Jest tam, gdzie zawsze, koło komputera. A co z tą przesyłką, bo nie dosłyszałem?
Od babci Ogonisi.
Od mojej kochanej babci Gryzuni.
O Jezu, zawsze dostaję gęsiej skórki, gdy słyszę o babci Gryzuni. Straszliwa kobieta. Uff.
Co ty tam mamroczesz?
Nie, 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 ja tak sam do siebie, tylko taka. I co pisze twoja babcia?
Jeżeli możesz, to przeczytaj.
A pewnie, że tak. Przeczytam, bo to jest list adresowany również do was.
Niemożliwe.
A tak, możliwe. Przecież babcia was zna i po swojemu lubi. No to słuchajcie. Moja kochana wnuczko, jak wiesz, nie miałam ostatnio dużo czasu i dlatego nie odzywałam się zbyt często do ciebie, moje dziecko. A tam, gdzie byłam, dostęp do sieci sprawiał mi dużo problemów, dlatego nie odpowiadałam na twoje e-maile. Aha, to dlatego babcia nie odpisywała tak długo.
Ale to się zmieni, bo wracam na dłużej do Sydney, do swojego domu. To tyle tytułem wytłumaczenia, a teraz najważniejsze. Ogonisiu, moja kochana, możesz być dumna ze swojej babci? O, bo w 25. Międzynarodowym Rodeo w ujeżdżaniu dzikich kocurów pustynnych zdobyłam złoty wąs w kategorii pań i srebrny pazur w klasyfikacji ogólnej. O, ho, ho! To moja babcia jest zdolna. Oj.
Biedne kocury, ojej, straszna kobieta. Żadnemu kocurowi nie przepuści.
Cicho, daj słuchać dalej, bo to bardzo ciekawe.
Konkurencja była ogromna, ale jak wbiłam ostrogę temu mojemu rudzielcowi o imieniu Nocny Wyjec, na którym startowałam, to posłusznie wykonywał wszystkie moje polecenia. Najwięcej problemów miałam ze szczuciem psów i wyścigiem z kangurami. Nocny Wyjec nie lubi szczuć psów dingo, a wyścigi z kangurami traktuje jako dobrą zabawę. Ale na 100 możliwych zdobyłam 97 punktów. Zresztą sama zobaczysz to wszystko na płycie, którą ci przesyłam.
Jest płyta.
Jest, jest, ale poczekaj, jeszcze tylko kilka słów. Pozdrów proszę ode mnie swoich przyjaciół, a w szczególności uroczego Arlika i tego ciamajdę Modusia. Miły to on jest, ale nadal nie wiem, co ty w nim takiego widzisz, ale to w końcu twój wybór. Nie, dalej to już nic takiego ciekawego. Takie jakieś osobiste rady babci do wnuczki.
Aha, rady dla wnuczki, tak? <laughs> To, że miły, to rozumiem, ale że ciamajda? Jaka ciamajda? Czy to o mnie? Czy ja dobrze słyszałem?
To pokaż nam tę płytę, Ogonisiu.
Tak, już, tu jest. I jak starannie zapakowana. Poczekaj, już rozwijam i wkładam do odtwarzacza.
I co?
I chyba nic. Dlaczego niczego nie widać?
Sama nie wiem. Przecież powinno grać. Może się coś zepsuło?
Ale zamiast tego jest jakiś napis.
Że jest błąd i że tego typu płyty nie da się odtworzyć. A spróbuj w komputerze.
Poczekaj chwilę.
Też nic. Nic nie działa. Pewnie poczta uszkodziła płytę. I co teraz będzie? Nie zobaczę babci Gryzuni na nocnym wyjcu. Kogo, przepraszam? Nie zobaczysz? Babci Gryzuni na nocnym wyjcu. Jaka szkoda. Nie bardzo rozumiem, o co chodzi.
Ogonisia dostała płytę od babci Gryzuni, tej z Australii. Pamiętasz? Tej, co bierze udział w rodeo, a nocny wyjec to jej ulubiony kocur, na którym wygrała zawody.
To samo chciałem powiedzieć.
Aha, Rozumiem. I co z tego wynika?
No chyba tylko to, że płyta jest uszkodzona, bo ani odtwarzacz, ani komputer nie chce jej odczytać.
Chyba tak. Pokażcie mi tę płytę. Niemożliwe. Płyta jest w porządku. Zresztą trudno uszkodzić taką płytę.
To co mogło się stać, może komputer?
Co ty opowiadasz? Komputer jest w porządku.
A odtwarzacz?
Też nie. Działa. Przecież wczoraj oglądaliśmy film o inwazji z podświadomości mechanicznych pomarańczy.
No to co?
A właśnie, encyklopedio, co to może być?
Poczekaj. Poczekaj chwileczkę. Tak, już chyba wiem. Tak, to jest to. To nie jest płyta z filmem DVD. Tak, ależ to oczywiste. Ten film babcia Gryzunia zapisała w formacie DivX.
W jakim formacie?
DivX. I dlatego wasz odtwarzacz nie chciał jej przeczytać, bo nie obsługuje tego formatu.
A komputer?
Komputer odczyta, ale dopiero wtedy, gdy zainstalujemy odpowiednie kodeki. Ko co? Kodeki to takie jakby, takie programiki, które pozwolą nam na odtworzenie tej płyty. A ja myślałam, że każda płyta z filmem jest taka sama. Ależ skąd? Wygląda tak samo, jednak sposób zakodowania filmu jest inny w tym przypadku. Dzięki odpowiedniej kompresji jakość filmu jest podobna jak filmu z płyty DVD, ale zajmuje o wiele mniej miejsca. Na czym to polega? Oj, Ogonisiu, to nie jest takie proste.
Wytłumacz, encyklopedio.
Ale najpierw zainstaluj te kodeki, bo chciałabym obejrzeć film od babci. Bardzo proszę.
Nie mam zbyt dużej wprawy, ale nic straconego. Za chwilę przyjdzie profesor i na pewno znajdzie sposób na jej odtworzenie. O! Profesor już jest, widzicie?
Spada nam pan prosto z nieba.
A ja myślałem, że prosto z tramwaju. <laughs> A w czym problem?
Trzeba zainstalować w komputerze kodeki do odtwarzania DivXa. No i oczywiście wyjaśnić Ogonisi, czym jest DivX.
Łatwizna. Zaraz wszystko wam opowiem. A co to za film, który chcecie oglądać?
To film z 25. Międzynarodowego Rodeo w ujeżdżaniu dzikich kocurów pustynnych z Australii, które wygrała moja babcia na nocnym wyjcu.
Ho, ho. Na nocnym wyjcu powiadasz? Czytałem o tym w internecie. To bardzo poważne zawody, więc z przyjemnością z wami obejrzę.
A z DivXem to jest tak. Jest to stratna metoda kompresji danych, pozwalająca umieścić na zwykłej płycie kompaktowej filmy o długości i jakości zbliżonej do standardu DVD wideo. Jest to standard, który jest bardzo popularny w sieciach internetowych, ponieważ przy jego pomocy możemy w sposób bardzo szybki i wygodny przesyłać informacje audiowizualne do osób, które znajdują się daleko od nas. Pozwala on przesłać informacje, które będą w maksymalny sposób upakowane, tak aby nie utracić ich jakości.
A czym tak naprawdę jest DivX?
Idea działania kodeka, czyli programu, który jakoś przekształca strumień danych do postaci zakodowanej, jak i w postaci zakodowanej do zwykłego strumienia, polega na tym, iż ta sama informacja jest zapisywana tak, aby zajmowała mniej bitów. Kompresuje dane informacje, usuwając informacje nadmiarowe, czyli takie, które w danym momencie wydają się zbędne.
A ja słyszałam, że on jest nielegalny.
Kiedyś pod nazwą DivX ukrywała się wykradziona i zmodyfikowana wersja kodeka MPEG-4 firmy Microsoft. Kilka lat temu to już było. Krążyła opinia, iż DivX jest standardem nielegalnym. Prawda jest taka, iż ten fakt miał miejsce. Jednak autorzy doszli do wniosku, że warto byłoby stworzyć coś samemu i napisali własną implementację kodeka MPEG-4 i tak powstał w pełni legalny standard DivX. Jednak już na rynku pojawiają się nowe, które już zaczynają wypierać go z rynku multimediów w sieci.
To jakie są rodzaje zapisu filmów?
Bo widzisz, Ogonisiu, film na płycie DVD zajmuje mniej więcej 4,7 GB. Znajduje się tam bardzo dużo informacji, jak kilka ścieżek dźwiękowych, napisy, jakieś dodatkowe informacje o autorach, wywiady z aktorami, z reżyserem, sposób robienia filmu, jakie może ciekawe sytuacje się zdarzyły na planie i tym podobne informacje, które są naprawdę ciekawe dla koneserów. Z kolei DivX zajmuje jedyne 700 MB. Oczywiście materiał ten jest bardziej skompresowany. Zawiera on okrojoną w jakość ścieżkę wideo. Ścieżka audio zazwyczaj zapisana jest w formacie MP3, więc wiesz, myszko, czym jest MP3. Po prostu format audio zapisany odpowiednio skompresowany tak, aby jak najwięcej informacji przekazać, a żeby ta informacja, te dźwięki, efekty zajmowały jak najmniej miejsca.
Nie rozumiem.
Kodek jest to program, aplikacja, która jest zdolna do przekształcania strumienia danych, zwykłego strumienia informacji audiowizualnych do postaci zakodowanej lub w drugą stronę, z zakodowanej do zwykłego sygnału, który jest emitowany na naszym monitorze lub też ekranie naszego telewizora. DVD Wideo jest to standard definiujący nie tylko system plików i ich rozmieszczenie na płycie DVD, ale również format zapisu wideo. Na czym to polega? Im więcej pikseli występuje w naszym ekranie, obraz jest bardziej wyraźny. Mówi się, że jeżeli jest duża rozdzielczość, to obraz potrafi być jak brzytwa. I o to w tym chodzi. Im mniej pikseli jest, im ta rozdzielczość jest mniejsza, nasz obraz, nasz film, czy jakakolwiek inna informacja, którą wyświetlamy na ekranie naszego komputera, jest mniej wyraźna, przez co gorsza w odbiorze. Dzięki tej technologii możemy mieć na jednej płycie DVD kilka ścieżek dźwiękowych w kilku językach. Po angielsku, po niemiecku, francusku, jak i wielu innych.
I co, profesorze, widzę, że kończy już pan instalację.
Tak, tak, praktycznie wszystko jest gotowe i zaraz będziemy oglądać.
Zapraszam wszystkich. O, tu są filiżanki, herbatka. No rusz się, Modusiu, i podaj filiżankę, bo profesor jeszcze nie ma herbaty.
A herbatę, aha. Dobrze, Ogonisiu, już dobrze, dobrze. Ojej.
Dziękuję. Cisza, kochani, włączam film.
O, ojej, to jest moja babcia.
Ta w tych butach z ostrogami i żółtą chustą?
A jaka postawa i sprężyste ruchy.
Tak, to ona, a ten kocur, na którym siedzi, to pewnie nocny wyjec.
Wspaniałe kocisko, ale ta twoja babcia jest odważna.
A czemu ona tak ćwiczy tego kota batem?
Jak to czemu ćwiczy batem? Przecież to rodeo. A co ma robić? Może grzecznie go poprosić? Koteczku mój kochany, zrób to albo zrób tamto. Zresztą moja babcia jest kobietą zdecydowaną, niczego się nie boi i lubi radykalne rozwiązania. O, patrzcie, jak ona doskonale trenuje tego wyjca.
A, no widzę. Znowu ćwiczy go batem. Biedne kocisko.
Ale wspaniałe widowisko. Zresztą, Modusiu, co ja mam ci opowiadać? Zobaczysz sam, jaka fantastyczna jest moja babcia, jak tu do nas przyjedzie. Patrzcie, jak ona na nim cwałuje.
Oj, tego się najbardziej obawiam. Jak tu przyjedzie z tym swoim nocnym wyjcem i batem, to będzie koniec świata. A zresztą niech przyjeżdża, o proszę. Kiedy chce. O, ale ja wtedy natychmiast się wyprowadzam. Ja batem tresować się nie dam, no nie dam, no nie, no nie.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software www.iwo.pl. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.